Witajcie moi drodzy. Konto na TikToku Doktor. Cringe przestało istnieć z dniem dzisiejszym, czyli z 7 sierpnia 2023. Po 9 miesiącach mojej walki, mojego sprawozdania dotyczącego sytuacji na Ukrainie i nie tylko, w ogóle sytuacji geopolitycznej na świecie, to konto zostało zablokowane przez TikToka oczywiście z powodu licznych zgłoszeń na moje filmy. Te filmy były w większości albo usuwane, albo po jakimś moim odwołaniu były przywracane. Myślę, że w ciągu ostatnich 9 miesięcy, kiedy dodałem mnóstwo filmów, myślę, że nawet mogłem się zbliżyć do 1000 filmów przez te 9 miesięcy. Wiem, że to jest bardzo dużo, ale na te 1000 filmów około 50-70 zostało zablokowanych przez TikToka. No za tym to niestety idzie, że już kolejne zgłoszenie, kolejne po prostu zablokowanie filmu spowodowało zablokowanie konta. No i niestety skutek jest taki, że 71 tysięcy obserwujących, które udało mi się w tak krótkim czasie zebrać, po prostu poszło... Nie będę brzydko mówił. Generalnie, czy jestem smutny, czy jest mi przykro z tego powodu? Tak. A dlaczego? Nie dlatego, że to jest moja praca i moje poświęcenie, tylko z tego powodu, że TikTok po prostu niesprawiedliwie traktuje różne konta. Odkąd tam po prostu zaglądam, istnieją konta, które w jawny sposób kłamią, manipulują, wrzucają rosyjską propagandę, nie kryjąc się z tym w żaden sposób. I nie są blokowane takie treści. Z kolei moje treści, które zawsze staram się zweryfikować, podawać zgodnie z prawdą to, co jest, a jeżeli się pomylę bądź podam przez przypadek kłamstwo, nagrywałem następnie filmy prostujące te treści. Nagrywałem po prostu film, który negował to, co mówiłem w poprzednim, przepraszałem za podanie nieprawdy. Zdarzyło mi się to może 3 razy w ciągu tych 9 miesięcy i prawie 1000 filmów. Większość tych informacji była sprawdzana od razu i była zweryfikowana przeze mnie i od razu wiedziałem, że wszystko jest w porządku z tymi filmami. Jednak były zgłaszane. Rozumiem, jak czasem dałem jakieś nagranie z frontu czy strzelanie, no to rozumiem, że TikTok to zablokował. Ale dzisiejszy film, który został zablokowany i on w zasadzie przyczynił się on w zasadzie spowodował zamknięcie mojego konta, to w głównej mierze ja podawałem cytat słów ministra, wiceministra spraw zagranicznych RP, czyli pana Pawła Jabłońskiego. I wyobraźcie sobie, ten film najpierw był zgłoszony, po czym ja się odwołałem, film został usunięty i parę godzin później moje konto całe zostało zablokowane. Szkoda, że TikTok tak nie patrzył takim okiem na osoby, które w bardzo wulgarny sposób groziły mi, które obrażały mnie, obrażały innych uczestników rozmów pod moimi postami, to znaczy w komentarzach.
Tam jawna agresja, jawne groźby pod moim adresem były codziennością. Setki, tysiące komentarzy, które się tam pojawiały. Połowa z nich była przychylna, część była neutralna, a znacząca większość, a naprawdę duża część, no nie powiem znacząca większość, bo większość to więcej niż 50%, ale załóżmy, że 40%, czyli duża część z tych wszystkich komentarzy była po prostu jazdą po mnie, była po prostu obrażaniem mnie, była wytykaniem mi, że biorę informacje z tak zwanej dupy. No tylko, że ja na przykład wrzucałem informacje znacznie wcześniej przed innymi źródłami. No i te osoby, które zarzucały mi, że wysysam informacje z palca, po paru godzinach jednak wracały z przeprosinami, bo okazywało się, że po prostu podałem je szybciej. Bardzo, bardzo ważne i bardzo znaczące informacje, które po prostu były nieprawdopodobne i nie do pojęcia przez niektórych w danym okresie, a potem wychodziło, że jednak były prawdziwe, tylko były wcześniej podane, przez co po prostu sprawiały wrażenie fejków. No i ja oczywiście, idąc cały czas twardo, nie ulegając, nie bojąc się tych komentarzy, tego zastraszania, czytając cały ten hejt. Wyobraźcie sobie, hejt w internecie jest potworną sprawą. To nie jest tak, że ty sobie czytasz, bo wiecie, jeden czy dwa komentarze przeczytacie na swój temat negatywne, no to no okej, tak, ale jak przeczytacie takich komentarzy, nie wiem, no 20 tysięcy, 25 tysięcy, no to może się odbić na psychice. Mi się na szczęście nie odbiło w żaden znaczący sposób. Ja dalej tworzę te treści, dalej czytam te komentarze i dalej robię swoje, bo po prostu wiem, że robię dobrą robotę i wiem, że to, co robię, jest godne i wiem, że to, co robię, jest prawdziwe i będę to robił dalej, tylko po prostu teraz przechodzę już całkowicie na platformy przyjazne, nie chińskie badziewie, jakim jest TikTok, tylko na YouTube'a, na Instagrama, amerykańskie firmy, które słyną z tego, że jednak wolność słowa u nich jest respektowana, nie to co na TikToku, no bo jeżeli ja mówię wszystko zgodnie z prawdą, a jeżeli popełnię błąd, przyznaję się i przepraszam, a inne konta szerzące ruską propagandę nie są zamykane, hejterzy nie są zamykani i uwaga, było kilka osób, które podszywało się pod doktora Cringe'a, które były zgłaszane przeze mnie i przez wiele osób. Jedno konto, uwaga, jedno konto zgłosiło 350 osób. Facet używał mojego awatara i wrzucał prorosyjskie, prowagnerowskie treści. I to nic nie wskórało. Wyobraźcie sobie, że TikTok dalej twierdził, że wszystko jest w porządku, nie widzi w ogóle żadnego tutaj problemu. Zgłosił się do mnie jeden dobry człowiek, który jakimś sposobem zlikwidował to konto. A TikTok z tego sobie nie zrobił totalnie nic. Więc niestety ta chińska platforma okazuje się być cenzurowana gorzej chyba niż cokolwiek, co możemy sobie wyobrazić. Te treści, to nie chodzi nawet o cenzurę, to jest po prostu jak zgłosi cię kilka osób, które nie akceptuje tego, co mówisz, bo są albo na przykład opłacanymi ruskimi trollami, albo są jakimiś pożytecznymi idiotami, którzy z niewiadomych przyczyn jako Polacy kibicują Rosji w tej wojnie, no to te osoby mnie zgłaszają i potem usuwane są moje filmy i w konsekwencji usuwane moje konto. Dlaczego na YouTubie, na którym od początku wrzucam w zasadzie te same treści co na TikToku, ani jeden mój film nie był usunięty, ani jeden mój film nie był zgłoszony, tak żebym dostał powiadomienie od YouTube'a: halo panie doktorze Cringe, tutaj coś jest nie tak, mamy kilka zgłoszeń, proszę inaczej to wszystko ubierać słowa, albo proszę usunąć ten film, albo nagrywać inaczej. Nie, nie dostałem żadnego ostrzeżenia od YouTube'a od początku ever. Tak samo na Instagramie, tylko że Instagram oczywiście jest dużo bardziej raczkujący. Na TikToku 70 tysięcy obserwujących, na YouTubie zaledwie 2 z kawałkiem, ale oczywiście nie ma co porównywać. Na YouTubie dużo szybciej się zdobywa tych followersów, obserwujących niż na YouTubie. Na YouTubie w zasadzie zacząłem miesiąc po TikToku, a tutaj udało mi się 2,5 tysiąca zebrać, a tam 70 tysięcy. Oczywiście TikTok jakoś algorytmowo mnie bardziej pokochał od początku niż YouTube, ale po prostu na YouTubie wymagana jest większa praca, dłuższa praca i systematyczność. A TikTok to jest po prostu zlew, do którego już nie wrócę i chyba polecam wszystkim, aby tego też nie robili. Ja nigdy nie oglądałem filmów na TikToku, żeby była jasność. Ja tylko te filmy nagrywałem, nie korzystałem z ich usług jako widz, tylko jako po prostu twórca. No ale że niestety jako twórcę mnie potraktowali tak, jak potraktowali, moi drodzy, oni powinni mi dziękować za to, jaki ja content daję, ile ja dostaję obserwacji, ile ja dostaję wyświetleń tych filmów. To nie są małe liczby, to nie są małe kwoty. Z takimi kwotami na YouTubie bym zarabiał już naprawdę niezłe pieniądze. Nie mówię o dużych pieniądzach, tylko takie, które by pomogły mi w jakiś sposób poprawić budżet domowy. Bo na TikToku, moi kochani, ja potrafiłem tygodniowo mieć od 3 do 8 milionów wyświetleń tygodniowo. Przez przynajmniej ostatnie 4-5 miesięcy. Z czego bywały okresy, że potrafiłem w jeden weekend, tak jak kiedy był ten pucz wagnerowski, no to w ten jeden weekend miałem 9 milionów wyświetleń. W 2 dni zebrałem 9 milionów wyświetleń na TikToku. To jeżeli bym miał takie wyświetlenia na YouTubie, jak co mam na TikToku, czyli prawie 80 czy 90 milionów wyświetleń, no to już na shortach by się to przełożyło na jakąś naprawdę pokaźną kwotę, która byłaby mi przelana. Kilkaset, kilka tysięcy dolarów, nie mam pojęcia, ale byłyby to pieniądze, a na TikToku tych pieniędzy po prostu nie ma. TikTok nie monetyzuje treści w żaden sposób. Jedyne co, no to te głupie live'y. No to powiem wam dla przykładu, ile się na live'ach zarabia na TikToku. Ja miałem jednego live'a, na którym miałem 3000 osób.
Było to spotkanie, było przemówienie prezydenta Dudy i Zełenskiego na Placu Zamkowym w Warszawie, gdzie byłem tam na miejscu, nagrywałem przez godzinę tego live'a, gdzie w piku miałem 3000 osób na live'ie, mnóstwo, chyba 200 prezentów dostałem podczas tego live'a. Cały czas dostawałem komentarze, po prostu nie byłem w stanie ich czytać, bo leciały jak porąbane. No i po godzinie oczywiście TikTok, tyle zgłoszeń było, że mi zablokowali tego live'a. No ale mniejsza o to, wiecie, ile dostałem za ten godzinny live, przez który przewinęło się jakieś 30 tysięcy osób, 3000 w live'ie było na raz. Na live'ie było naraz osób 3000. No to za ten film zarobiłem, moi drodzy, 14 centów. Tak, 14 centów zarobiłem za ten film. Więc widzicie, jaki jest TikTok, jak się na nim zarabia. Więc teraz całą moją uwagę, całą moją energię skupiam na YouTubie i tu będę teraz tworzył. I po prostu zapraszam wszystkich do tego kanału. Na nim będzie dużo więcej znaczących treści, takich już dojrzalszych jako twórcy moich. Niebawem pojawią się tutaj wywiady ze znanymi osobami, wywiady z poważnymi, może nie ze znanymi, wywiady z ciekawymi osobami zajmującymi się ciekawymi rzeczami. Niebawem będzie film dotyczący pracy medyków z grupy polskiej Awangarda, którzy leczą na Ukrainie. Ten film jest teraz montowany, niebawem będzie jego emisja, będzie jego premiera na moim kanale YouTube'owym, do czego oczywiście Was wszystkich zapraszam, abyście followowali ten kanał, obserwowali, dawali mi polubienia i komentarze, abym mógł troszeczkę się odbić od tego TikToka, aby ten poziom TikTokowy przeniósł się na YouTube'a, byście wszyscy wy ze mną wspólnie tworzyli to dzieło, które będzie się nazywało Doktor. Cringe, czyli ja, czyli mój kanał. Rozumiem, że rozumiecie, o co mi chodzi, a jak nie, to napiszcie w komentarzu. Komentarze też się liczą, pomagają na pewno rozwinąć algorytmowi się swoje skrzydła i zasięgi przede wszystkim. Moi drodzy, to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę. Miłego dnia Wam życzę. Pozdrawiam serdecznie.